Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony. Teraz będzie niezły hardcore, ponieważ będę starał się jednocześnie grać partię w turnieju szachowym i w turnieju szogowym. Yy, nie wiem, jak to wyjdzie, możliwe, że obydwie skończą się przez to porażką. Jedna jest tempem pięć minut i trzy dodawanego, druga jest dziesięć i trzydzieści sekund byomi. Tutaj jeszcze na Dojo nie widzę partii, ale w szachy się zaczęła już. Idzie partia rosyjska. No to tutaj zagrajmy klasycznie. Hmm. Ja bym to wycofał jednak. I szybko zraszował. A następnie zaczął wyprowadzać figury. Pogońmy może tego gońca. Oj, chyba to się mi nie uda. No to skupmy punkt nacisku w tym miejscu. Na razie partia idzie dość szybko, więc yy, nie wiem, jak to będzie się działo. W shogi jeszcze nie ma partii założonej. Eee, skoczek. No to skoczek będzie... Ja to chyba wymienię. A następnie przesunę gońca tutaj w pozycję. Jeżeli weźmie tego skoczka... Aha, nie wziął go. No dobra. Hmm. Wymienimy te pionki, czy nie wymienimy tych pionków? Kurczę, no nie wiem w tej pozycji co zrobić. Yy... Może gońca bym się pozbył, bo ten, bo, bo ten goń jest taki ciężki będzie dla mnie. Może to jest jakieś rozwiązanie. Yy... Uprośmy troszkę grę. Hmm.
Tutaj coś na shogi się dzieje? Prosi Piotrek mnie o gracz, który będę grał na shogi o pięć minut, więc możliwe, że uda mi się skończyć partię szachową przed tym. Gracz jest dużo, dużo silniejszy, więc tutaj forów raczej nie, nie oczekuję. Liczę co najwyżej na jakieś błędy, które może popełnić w, w trakcie naszej gry. Yy... Hmm. Nie jestem pewien, ale... Aha, bo tutaj skoczek atakuje moją wieżę. Absolutnie nie, wycofuję to. Dobrze, że szybko zorientowałem się. Tutaj zawsze ten pionek do przodu jest groźny, więc chyba będę musiał zaraz tutaj pchnąć pionka z D na E pięć, na, na D, z D cztery, D sześć na D pięć. No właśnie, będzie się tutaj próbował zaraz przepychać, więc yy, komfort, będę się czuł bardziej komfortowo, jeżeli tego pionka puszczę jednak. No tak, tutaj będzie wymiana i aktywacja przy okazji wieży. Hmm. Może w ten sposób. Z planem, że hetman tutaj w przyszłości to pole, tutaj to pole zaatakuje. Nie mam tylko za bardzo gdzie skoczkiem odejść, co jest dla mnie dość yy, kłopotliwe, ale możliwe, że skakanie w ten sposób nie będzie takie głupie. Tak czy jak będzie musiał na, musiał na tego pionka zareagować. No mój przeciwnik klasycznie tutaj celuje w pole H siedem, no i tutaj tak też będzie jego plan działania się przekierowywał. O! No to jak wolnego pionka tego mi oddał, to może ja bym go wziął jednak. I pójdźmy może na wymianę hetmanów. Nie będzie już tej groźby z polem H siedem w tej pozycji. Dobra. Tutaj jego czas na myślenie działa na moją korzyść, więc liczę, że zużyję go jak najwięcej w tej pozycji.
Nie, zgod-, nie, nie, nie był chętny na wymianę. To może to jest ten czas, kiedy ja powinienem... Yy, aha, bo tutaj skoczek jeszcze atakuje to pole. <clears throat> Może w takim razie jakoś tego skoczka aktywować. Może to jest rozwiązanie, tylko gdzie go aktywować? To jest pytanie. Tutaj byłem, czyli tutaj, może i tutaj? To jest chyba ro-, jakieś rozwiązanie z tego problemu. Tutaj zaraz pewnie pionek pojawi się z atakiem, ale to wtedy odbiję pionkiem. Yy, Okej, to ja skoczkiem spokojnie w takim razie maszeruję sobie. Dobra, okej. Skoczek odszedł, żeby robić nacisk na to pole, ale nadal mam przewagę na nim, więc powinienem ją wykorzystać w, tym, w tej pozycji. Pytanie, czy blokować linię pionkiem i puszczać tego pionka do ruchu, czy może jednak yy, zbić wieżą. I tutaj nie mogę ustalić szybko jednej, jednej słusznej koncepcji. Wydaje się, że wieża będzie to jest chyba, chyba najbardziej spoko. Tak mi się wydaje, ale mogę się tutaj oczywiście mylić. Ok, czyli pojawia się nacisk tutaj na to pole, więc yy, yy, trzeba byłoby je jakoś bronić. Hmm. Pytanie, czy wycofać wieżę, czy, yy, czy ten, czy... Chyba dam wieżę do obrony, to będzie takie prostsze rozwiązanie. A w tym czasie... A, nie zdążę w tym czasie. Pojawi się hetman chętny do wymiany. Ja myślę, że tutaj yy, teraz miejsce tego mojego hetmana powinno być co najmniej tutaj. Tak mi się wydaje. A ja w tym czasie może szybko zobaczę partie, które są założone. Kurczę. Partia w shogi się zaczęła, a w szachowa jeszcze trwa, więc niestety to troszkę będzie się roz-, rozchodziło. Nie wiem, czy przez to uda mi się wygrać, ale pozycja jak na gracz, z graczem tysiąc siedemset osiemdziesiąt pięć nie jest najgorsza. Tutaj widzę, że gracz zdecydował się na mm, taki ruch. Yy, może jest to nie najgorsze rozwiązanie, yy, ale ja mogę wziąć tylko pionka tutaj tego wolnego i ja wybiorę to rozwiązanie.
Wydaje się, że ten drugi pionek jest teraz czyst, czyściutki, mogę go sobie go spokojnie wziąć. Oczywiście jest propozycja tutaj wymiany. Czy, czy to była pułapka na mnie? Mhm. Zaatakujmy w takim bądź razie hetmana pionkiem. Tutaj szybko zacznę. Przez moment joseki powinno sobie w miarę dobrze radzić. Ale nie wiem, jak długo to potrwa. No tak, ten pionek to oczywiście tak by będzie wyglądała, to była jedyna moja opcja na zrównanie tej pozycji. Co w tej pozycji teraz? Teraz, teraz mam do, dopiero dylemat egzystencjalny. Co w tej pozycji zrobić? Tutaj weźmie to... No, chyba ty, ty, tym gońcem trzeba będzie manewrować tutaj. I tak to jest ten punkt, który powinienem, powinienem osiągnąć. Tutaj klasycznie sobie bisia leci. No tak, i tutaj zmienia się punkt nacisku. No to ja też yy, pozbędę się tych pionków. Co prawda przeciwnik wyrówna zyski w pionkach, ale ja pozbędę się zagrożeń, potencjalnych zagrożeń na mnie. Piotrek chyba się już ruszył. Tak, i tutaj klasycznie idzie. No muszę wyczekać. Muszę to, wy... muszę to wyczekać. Biorę tego tej pionka. Muszę szukać tych swoich szans w tej grze. Yy, no tak. Hmm, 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 hmm. To wróćmy w takim razie do, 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 do tego pola. Niestety Piotrek też gra blicowo i co mnie bardzo martwi yy, w jego grze.
Poświęcenie gońca. Ciekawe. Nie takie poświęcenie, jak się wydaje jednak. Rozumiem ideę. Czyli najpierw tempo z szachem i wzięcie pionka. No ja nie wiem, czy w tej pozycji, jak tutaj w tej pozycji szachowej, na pewno czas jest wyrównany. Yy. Mm-hmm. No postraszmy tego króla troszkę jeszcze. Obrońmy pionka. No jest nacisk. Cóż, cóż, cóżem poradzić mam? Cóżem mam poradzić w tej pozycji? Muszę... Nie wiem, co to będzie w tej pozycji. Nie wiem, nie mam absolutnie pojęcia. Na pewno w tym momencie no, zaczynam być zablokowany i to, to działa na bardzo moją niekorzyść. Chyba trzeba te pionki dwa oddać. Tego pionka trzeba jednak oddać. Niestety nie mogę teraz zerkać na shogi, bo muszę zdobywać każde cenne sekundę czasu. Aj! Pff. Fatalnie to wygląda, naprawdę fatalnie. I to jest chyba już pozycja pod przegraną moją. Dokładnie. Dzięki za grę. A w tym czasie dokończmy partię szogową. Ojejku, co tu się dzieje? No to otwieramy to.
Zmarnowałem dużo czasu. A obydwaj zawodnicy, zarówno szogowy, jak i szachowy, wymagający. W ogóle chyba nawet się nie przywitałem. Onegaishimasu, mam wrażenie. Dlatego teraz to robię. Nie wiem, czy nie wyskoczy mi zaraz kolejna runda szachowa. Tym bardziej, że szachownicy kończą już grać. Ultra duży wysiłek dla mózgu w tej pozycji. Ojejku. Piotrek zaraz się zastanawia, jak, jaki plan podjąć. Prawdopodobnie tutaj mógłbym się, mogę się spodziewać wycofania, yy, zrobienia Takamino po, lewe, po jego lewej stronie, tak, to jest yy, albo, albo Hidari Mino. Na razie widzę, że idzie agresywnie w atak, więc ja tutaj od razu przygotuję sobie wszystko pod obronę, co potrzebuję. Tutaj kluczowe będzie zaraz zasłonięcie srebrnego przed otwarciem gońca, no bo wtedy będzie... Zaczyna się, tak? Już. Zaczynają się już kłopotliwe ruchy. A partia szachowa nowa się zaczęła, co, co jest dla mnie przerażające. Ejku.
Oj, dobra, Gambit Evansa idzie. Tutaj może chwilkę pomyśli przeciwnik. E, mój ruch jest może. Król. Wziął, no dobra. Przyjął. Chyba nie... A, tutaj klasyczny ruch y, tym. Oddaję kolejnego pionka za tempo, z którym rozwijam skoczka. No i tutaj jest zawsze ten śmierdzący tutaj skoczek jest, który mnie strasznie denerwuje. Mm. A dlaczego miałbym tego pionka nie pchnąć? Niech mi ktoś wytłumaczy. Ach. No niech król się ustawi. Skoczek pewnie zaraz do, dołączy do ekipy. Mm. Tutaj jest jakiś atak podwójny, tutaj jest podwójny atak, czyli będzie tak chciał się wymieniać. A może to jest okazja dobra, żeby aktywować wieżę w ten sposób. Wydaje się przynajmniej dobra metoda. Piotrek jeszcze się nie podjął decyzji, ale wieżę będzie na, na Migi się prawdopodobnie przerzucał, znając go. O, oczywiście, że tak się zadzieje. Mm. Tutaj mój przeciwnik ewidentnie myśli. Eee, weźmiemy. A mój przeciwnik tutaj taki ruch zagrał. No to bardzo fajnie, bo ja... Zaraz, bo to jest tutaj darmowy goniec jest. To czemu ja mam go nie wziąć? Czemu mam nie wziąć darmowego gońca? Mhm. No i jedziemy z atakiem w takim razie. Ojej, zaczyna się gra już na powoli na... Tutaj mój przeciwnik widzę rozważa. Eee...
Piotrek też, kurde, blicuje ewidentnie. Nie chce mi ułatwić sprawy. Gońca tutaj zostawię. To on będzie się tutaj dobrze czuł. Okej. Ale co to nie widać teraz, że jest szach? A nawet może mat już był? Dobrze, udało mi się wygrać. Ojejku. Po tym nagraniu chyba mnie głowa rozboli. Co tu się zadziało? Piotrek myśli dalej nad ruchem. A ja tutaj sobie spokojnie czekam, aż się partie rozegrają. Yy... No tak, domyślnie Piotrek może taki ruch wykonać faktycznie. Zachęcić mnie do działania, ale ja to teraz muszę aktywować, srebrnego muszę aktywnie użyć. Ojejku. Tutaj na szczęście chwila spokoju. Na szczęście druga, druga gra w turnieju szachowym była dość lekka. Yy, skoczek się pojawia. Oczywiście, że się skoczek pojawia. Dlaczego miałoby się nie pojawić? To jest... To jest... Ale teraz ten skoczek już nie broni tego tak pięknie, więc wydaje mi się, że mogę sobie pozwolić na ten ruch. Skoczek przestał bronić srebrnego. Co jest wygodne w tej pozycji. Jak się cofnie, to będzie jeszcze bardziej, jeszcze większy, większy fatalizm w tej pozycji będzie. Piotr ma piątki, więc ja raczej nie będę tutaj szarżował. Mhm. No spodziewam się na pewno otwarcia zaraz. Yy... Ruch, ruch, ruchu z szachem zaraz się pewnie spodziewam. Mm-hmm. Dołączę kolejnego srebrnego do ekipy tutaj.
Oj, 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 co tu się... To, to już nie, to nie jest pozycja, którą chcę grać. Ale chyba takie rozwiązanie będzie nie najgorsze w tej pozycji. Przede wszystkim ruch z tempem, ruch z szachem. Jeżeli weźmie to gońcem, ja może wymienię, wymienię wieżę. Albo nie, dołożę lance, to może nie najgorsze rozwiązanie. Chociaż mam wrażenie, że ta partia będzie mi leciała jak krew z nosa. No musi to wziąć, tak, musi. I musi polecieć też złoty drugi. Pytanie, kto teraz jest szybszy. Czy może kolejna partia szachowa zaraz mi się trafi i będę grał jak wariat totalny. Bo zaraz czeka mnie biejomi. Masakra. Swoją drogą jest to, jest to, jest to na pewno ciekawy trening dla swojego mózgu i dla szybkości przetwarzania informacji. Ale już widzę, że ultra męczący. Zasadniczo cały czas, który oddałem Piotrkowi, właśnie go utracił przez te ruchy. Pionek. No i jak tego pionka zagrasz? To, to jest, to, to jest dobre pytanie. Gdzie tego pionka ty chcesz zagrać? Pytanie, czy nie powinienem na przykład, na przykład brać skoczka. A nie, bo przecież musiałem złotym odbić. Bez sensu. To wezmę tego srebrnego, chociaż nie jest to co prawda naj, najszczęśliwszy ruch, ale yy, wydaje mi się, że w jakimś stopniu będzie on dla mnie korzystny. Eee, ojejku, jak to teraz zagrać? Nie no, fionka tutaj chyba zrzucić po prostu. O! Tak właśnie przegrywa się gry przez niezauważenie szacha. Ach.
Chyba tysiąc osiemset było. tysiąc osiemset się... Partia turniejowa to jeszcze chyba się żadna nie zaczęła jeszcze. To dobrze. Tak, tutaj tłumaczę się, że chciałem być hardcorem. I na tym chyba ten hardcore skończę, bo się obydwie skoczyły. Więc dzięki za oglądanie, pozdrawiam.